Wa- bardzo ważne ogłoszenie. E, Jak już mogliście zauważyć na Instagramie Fame M M A, bardzo bym prosił na kam- kamerę na mnie teraz, bo to jest dość ważny statemencik i statyczna by się przydała. E, Nie zawalczy Arkadiusz Tańcula w walce z Maxem Wiewiórką.
On walczy po walce ze mną, jak już go docucą z Natanem, a ja z Wiewiórką.
E, I teraz jeszcze...
O. Co wy na to, czat? Chcecie, żebym zawalczył z Wiewiórką po Szelidze?
A ja z Natanem?
Nie no, chłopaki,
Nie ma problemu.
Ba, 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 ba,
serio.
Nie ma problemu.
ba, ba, ba.
Max ma już zas...
Kończę, kończę z Szeligą, jem batonika fejmu i wracam, kurwa.
Marcin Max ma już przeciwnika. Marcin Max ma już przeciwnika.
Nie wkurwiaj mnie nawet, nie wkurwiaj mnie nawet, że ma przeciwnika.
Ma Maksymilian... <laughs> Maksymilian Wiewiórka ma przeciwnika. Ogólnie Max jest pojebany, jest świrem.
A ja chyba wiem, z kim on będzie.
Z kim walczy?
Eee...
Z Denisem Labrygą.
Z Denisem Labrygą może nie, ale będzie mieć bardzo mocnego przeciwnika.
<laughs> To by...
Nie wiem, czy mogę powiedzieć o pewnych zmianach technicznych.
Możesz, chyba możesz.
Jeszcze tutaj nic więcej nie powiem, ale będziemy to ogłaszać już niebawem. Teraz z reżyserki dostałem informację, że stawiamy to na socjale, ale ogólnie wiem, jakie jest zastępstwo i jedyne, co mogę powiedzieć, to jak dla mnie, jak dla mnie ta walka, która będzie teraz, sorry, no offense, Arek, ale jest kurwa dla mnie bardziej atrakcyjna nawet, nie?
Że nie? Dobra. Inicjały daj. Ja uważam tak, Arek od kiedy opuścił, od kiedy opuścił szalonego reportera się skończył.
Ale oczywiście... <laughs>